Cieszę się, że Aneta spełnia swoje marzenia, że żyje swoją pasją. No i to jest piękne, bo ja patrzę na nią, spoglądam na nią już od dawien dawna. Obie byłyśmy nastolatkami, kiedy pierwszy raz spotkałyśmy się na konkursie poezji śpiewanej i ona ten konkurs wygrała. I e, przy każdej okazji e, przypominam jej to, bardzo mocno trzymam za nią kciuki. A ja zajęłam wtedy drugie miejsce.
Czyli tuż pudło jest.
I to było we Włocławku. Fajne wspomnienia.
Czyli Włocławek jednak jeszcze łączy ludzi.
Pewnie, że Włocławek łączy ludzi. Myślę, że e, każde miejsce, gdzie, e, gdzie zbiegają się ludzkie losy i te losy są połączone jeszcze wspólną pasją, na pewno łączy ludzi. No ja kiedy pierwszy raz Anetę usłyszałam, to wiedziałam, że, że to będzie dziewczyna, która po prostu będzie śpiewać w życiu, bo, bo słychać było w jej głosie taką pewność i, i to, że ten diament już jest oszlifowany w, w tak wczesnym wieku, a była wtedy nastolatką, podkreślam, nie wiem, może miała z szesnaście siedemnaście lat, ja podobnie, więc, więc wtedy już było wiadomo, że, że ona będzie się tym zajmować.
O, właśnie.
O tobie rozmawiamy. <laughs> Gratuluję, pięknie było. No właśnie, dla mnie to jest artystka i e, też nie patrzę na nią przez pryzmat wyłącznie programu. Ja tak podglądam właśnie i patrzę, spoglądam na to wszystko, co ona robi. E, I myślę, że fajnie, jakbyśmy wszyscy tak głębiej spoglądali i, i też e, no, zobaczyli w niej prawdziwą artystkę, a, a, a taką jest.
Był to też koncert walentynkowy. Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
No ja taką spotkałam, to mój mąż, to była miłość od pierwszego wejrzenia. Jeszcze dokładnie tego nie wiedziałam wtedy, ale poczułam coś, jak go zobaczyłam. <laughs>
A gdybyś miała wybrać taką jedną piosenkę, która kojarzy ci się z walentynkami, to jaka by to była?
Tak się nagle zachmurzyło, szarosine ciężkie niebo. <laughs>
Dobry wieczór.
Tak, to będzie piosenka
Ależ to jest
O proszę.
Demono.
dziewczyna, która wspaniała po prostu.
<laughs> Cześć.
Wspaniała, prowadząca moja kochana. A przy okazji koleżanka, nasza koleżanka.
Pierwsze przytulanki w ogóle. I razem też no to.
I świąteczna nasza po prostu przytulanka.
Do zobaczenia na parkiecie.
Bardzo. Trzymaj.
No właśnie, to ta piosenka.